No siemaneczko, witam w dzisiejszym kolejnym filmiku. Dzisiejszym bohaterem jest ananas i pokażę Wam, jak z owoca ananasa pozyskać sadzonkę. Otóż sadzonka ananasa jest na każdym ananasie, tak? Idziemy do sklepu, wybieramy sobie ładnego ananasika takiego, żeby miał tutaj w środku, ciemno tu trochę, więc nie wyostrzy mi telefon, ale chodzi o to, żeby tutaj w środku były zielone listki, żeby nie były zgnite. Niektóre sklepy wyrywają środki, nie wiem czemu, ale tak już się spotkałem kilka razy. Więc tak, bierzemy sobie, łapiemy owoca i obkręcamy prawą ręką, obkręcamy tak, żeby oderwać tą główkę od owoca. Owoc oczywiście pójdzie do zjedzenia, a nas interesuje ta góra. Niejednokrotnie się spotkałem, że tutaj jak zaczynamy odrywać, to ananas ma już korzenie, czyli ta nasza sadzonka. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Tutaj trzeba gdzieś dotąd obrać tą sadzonkę z tych liści, bo tutaj z tych miejsc właśnie pomiędzy liściami tutaj ananas będzie wypuszczał korzenie. Obieramy. Bardzo to zgrabnie idzie. Ładnie się obrywają te listki. No tu akurat jeszcze takich korzeni nie ma. W niektórych ananasach, jak rosną w bardziej wilgotnych miejscach, no to ananas już tutaj wypuszcza korzonki, już nawet jak jeszcze jest owocem. Pokazują się takie małe, centymetrowe korzonki. No i wtedy jest go zdecydowanie łatwiej ukorzenić. Ale myślę, że i w tym przypadku nie będzie jakiejś tragedii. Nie wygląda, żeby był martwy ten ananas. Więc mam nadzieję, że da radę i wypuści nam korzenie. O, jedziemy. Tutaj musi być chociaż z ten centymetr, półtorej odkryte.
Żeby te korzenie miały skądś wyjść. Tu naprawdę tych liści nie musi dużo zostać. Wręcz przeciwnie, im mniej zostanie, tym łatwiej będzie miał ananas ruszyć, bo będzie miał mniej do utrzymania tych liści. No dobra, myślę, że tyle już starczy. Tutaj mamy z 1,5 centymetra. I z tych przestrzeni właśnie tutaj, pomiędzy liśćmi, będą nam wychodzić korzenie. Mam już przygotowany słoik z wodą. Tą wodę oczywiście należy co jakiś czas wymieniać. No i odstawiamy ananasa. Niech się ukorzenia. Za kilka dni zobaczymy. Jeżeli tutaj w środku te liście nie padną, jak delikatnie pociągamy, nie będą się odrywały, czyli nie będzie ananas gnił, to znaczy, że będzie rósł. No, to do zobaczenia za kilka dni.